O co chodzi? Proszę Państwa, zacytuję Wam treść maila, jaką Dworczyk do Morawieckiego napisał w sprawie rozmów z Konfederacją, o których to rozmowa Konfederacja nic a nic. No bo doły mają nie wiedzieć, tak? Momentalnie bym Państwu to wybablał, gdybym miał rozmawiać z PiS-em. Dlatego PiS nigdy nie będzie rozmawiał. Pisze Dworczyk, to jest, proszę Państwa, w 2020 roku, 7 lipca. A jak wiemy, chwilę później, kilka dni później były wybory na prezydenta Polski. I już udowadniałem w poprzednich odcinkach, że ludzie Konfederacji, w tym posłowie, namawiali na głosowanie na Dudę. Dzięki temu mamy ten zamordyzm, dzięki temu mamy to zagrożenie wojenne, dzięki temu wysyłamy panu Zełenskiemu, co sobie życzy, co sobie życzy. Pan Ben Wallace mówi, że nie jesteśmy Amazonem, ale Polska jest Amazonem. I uważajcie, bo to jest, proszę Państwa, język, to jest slang. To jest język jak gwara więzienna. Oni się posługują skrótami. Dworczyk z Morawieckim. Oni już długo ze sobą kombinowali. Uwaga. Okej, to do Mateusza. Dworczyk do Mateusza. Okej, już rozmawiałem. 14:30, jutro będę u PJK. PJK to jest Korwin-Mikke. Dworczyk, panie Korwin-Mikke, dlaczego pan nie powiedział, że u pana był Dworczyk i uzgadnialiście? Proszę państwa, ktoś taki jak Dworczyk, to figura był, to drugi po Morawieckim. I co, panie Korwin? Cichosza? A co tam pan zdealował wtedy z Dworczykiem? Pewnie ludzie by chcieli wiedzieć w Konfederacji, co pan zdealował, tak? Winnicki oddzwonił, kontynuuje Dworczyk. Panie Winnicki, rozmawiałeś pan z Dworczykiem? O czym pan rozmawiał z Dworczykiem? Proszę Państwa, wybory 2019 to Wikipedia, to trzech liderów. Braun, Winnicki i Korwin. Żadnego Mentzena wtedy nie ma. Mentzen został teraz wyciągnięty, bo poufna druga strona, tak jak to się tam nazywa, zaczęła publikować maile. I obojętnie, co wam tam te gusła nie mówią o prorosyjskości Konfederacji, to jeżeli poufna druga strona, trzecia strona jest to akcja rosyjska, to znaczy, że spuszczają Konfederację po brzytwie.
Czyli w dupie mają Konfederację. Nie dziwię się, nie dziwię się. Winnicki już oddzwonił. Mówił, że wszystko gra, tylko mają, jako narodowcy, duże ciśnienie od korwinistów oraz części frakcji narodowej. Ale, proszę Państwa, właśnie dlatego Dworczyk się umówił z Korwinem, która twierdzi, że my świetnie rozgrywamy całą sytuację. Proszę, proszę, jakie uznanie Konfederacji dla działań Mateusza Morawieckiego. To jest w głowie się nie mieści, ale ośle uszy nałożyli swojemu elektoratowi. I oni tracą wyborców. W sensie, że PiS rozgrywa i no tak domyślam się, i oni tracą wyborców. Więc cisną na Winnickiego i Bosaka, aby nas atakowali. Czyli doły cisną, a doły nie wiedziały, że góry są dogadane, tak? Doły cisną. Dlatego ja mówię, w Konfederacji jest mnóstwo fajnych ludzi, ale naiwnych. Ale takich, którzy nie znają polityki. Mają jakąś pracę, ona jest tam popłatna, muszą jej pilnować, żeby zarobić. Polityka dla nich jest czarną magią. Dla nich polityka jest wtedy, kiedy YouTube wypromuje jakieś wideo, oni to obejrzą i mówią, o, dobre. I nie rozumieją, dlaczego to wideo ma tyle wyświetleń, a inne już nie. Bo ci YouTube podpowiedział, gdzie masz czerpać wiedzę polityczną. To jest właśnie ta drobna różnica. Więc cisną na Winnickiego i Bosaka, aby nas atakowali, a oni i tak to tonują. Bosak i Winnicki tonowali naciski dołów Konfederacji, jak to rozumiem. Przynajmniej tak mówi Dworczyk mruga okiem do Morawieckiego. Jak go podprowadzałem w sprawie naszego ostatniego spotkania, to okazuje się, że to jakiś fake, bo on nie ma żadnych pretensji do nas. W sensie Winnicki, tak? W sprawie, tu trzeba by to przeanalizować, tam są tysiące maili, więc kupę roboty. Wiele wskazuje na to, że info o naszym spotkaniu wyszło z ich środowiska, bo powiedział, że rozmawiał o tym z Bosakiem, Braunem, Korwinem i Kuleszą. Panie Braun, to pan wie, że spotykacie się jako Konfederacja z Morawieckim i jego ludźmi. To pan wie. A proszę, a pana, bo to, proszę państwa, o ile ludzie Korwina to są dość błyskotliwi, narodowcy, no to ci, co są z Braunem, to pożal się Boże. No to Braun, gdyby nawet im powiedział, że no tu my jako Konfederacja negocjujemy, to oni by chyba nawet nie zrozumieli, co Braun by mówił. Tak mi się wydaje. Bo jak No chyba by nie zrozumieli. Ogólnie rozmowa bardzo dobra, zadowolony Dworczyk z rozmowy z Winnickim. Prosiłem, aby tonowali ataki na nas. Powtarzam, że to jest tuż przed wyborami prezydenckimi. Co obiecał, czyli Winnicki, uczynić, czyli tonować ataki. I tacy byli w tej kampanii. I tacy byli. Umówiliśmy się na spotkanie i dłuższą rozmowę o kooperacji po wyborach. I jesteśmy w domu. Coś, co podejrzewaliśmy, znaki były, wychodzi w mailach Dworczyka. Ile oni ze sobą rozmów odbyli. Ile oni ze sobą rozmów odbyli.